Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie dla Was drugi special. I chyba lepszy niż tamte gry na komórkę. Mam taką nadzieję, że dla Was. Więc tak, założyłem dla widzów MovieStarPlanet i Stardoll. Tak, wszystkie nazwy będą w opisie oczywiście. Linków nie ma, tutaj jakoś tak nie umiem wklejać, bo na tablecie oczywiście. Więc mam nadzieję, że będziecie mnie tam śledzić. Aha, przyjmuję wszystkich do znajomych, którzy mają w statusie lub w opisie na swoim koncie misio, hashtag, hashtag MV albo hashtag misiovlog. Bo inaczej tak was nie przyjmę, bo ja nie wiem, czy wy chcecie z powodu YouTube'a, czy z powodu takiego, więc to jest tylko konto takie, o, dla widzów. I Stardoll to też to może będę przyjmował. No dobrze, to wszystko będzie, te nazwy będą napisane w opisie. Mam nadzieję, że będziecie mnie tam śledzić, bo to pierwsze moje dwa konta. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś większych hejtów. Dobrze, to już wszystko w tym odcinku info. Jeżeli Ci się spodobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Komentuj. Aha, i jeszcze pamiętaj, jeżeli chcesz być ze mną na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. Cześć.